Każdy chce pomóc Japonii tak jak może w tej trudnej sytuacji, dlatego została zorganizowana wielka akcja charytatywna Milion Żurawi Pomóż Japonii, która ma na celu zebrać pieniądze dla ofiar tsunami i trzęsienia ziemi w tym kraju. W ramach tej akcji przeprowadzono event kulturalny przybliżający kulturę japońską. Już tysiąc żurawi origami zostało złożonych na warszawskich uczelniach i zostaną wysyłane do Japonii jako wyraz solidarności. Dlaczego właśnie żurawie?
U nas mówi się, że marzenia się spełnia, więc tak wpadliśmy na pomysł po trzęsieniu ziemi i tsunami po prostu zrobić jak najwięcej żurawi i wysyłać do, do Japonii jako symbolem solidarności. No ale tak pomyśleliśmy, że tysiąc to tak no za mało, tak, tak przeciętnie, więc no postanowiliśmy na milion, tak? Ale oczywiście ten milion nie oznacza po prostu liczba, to jest, też jest symbolem e, nasze uczucie, tak, wobec Japonii.
To jest impreza koncentrująca się wokół tematu kultury japońskiej, dlatego że staramy się pomóc w tej chwili Japończykom w tych trudnych chwilach po klęsce trzęsienia ziemi oraz tsunami, które ich, które ich nawiedziło. Dzieją się tutaj najróżniejsze rzeczy związane szeroko z Japonią, z, z kulturą japońską.
Każdy miał świetną okazję nie tylko zobaczyć proces przygotowania sushi, a także spróbować tego orientalnego dania. Można było też spróbować swych sił w grach planszowych. Gości zachwyciła również ceremonia parzenia japońskiej herbaty. Miłośniczki biżuterii miały szansę kupić ekskluzywne kolczyki ozdobione żurawiami.
Zdecydowaliśmy się wystąpić, zaprezentować pokazy japońskich sztuk walki, te, które na co dzień ćwiczymy w naszym ośrodku. Będziemy prezentować przede wszystkim kenjutsu, japońską sztukę walki, walki na miecze, oraz aikido, japońską sztukę walki samoobrony.
Wszystkie zebrane pieniądze z akcji zostały wrzucone do puszki Polskiej Akcji Humanitarnej. Miejmy nadzieję, że tysiąc żurawi dotrze do Japonii i przyniesie jak najwięcej szczęścia dla Japończyków. Oksana Baraniuk, Uniwerek T V.